Szanowni Państwo, dzięki gościnności Pana Prezydenta chciałem do strony wodociągów poinformować Państwa o realizacji ważniejszych zadań. Chciałem poinformować, że w miesiącu lutym złożyliśmy wniosek zgodnie z ogłoszonym konkursem przez Urząd Marszałkowski. Mamy tu na uwadze możliwość dofinansowania zadań ze środków unijnych i właśnie miło mi poinformować, że w wyniku pozytywnej oceny przez zarząd naszego województwa uzyskaliśmy po prostu ocenę pozytywną i uzyskaliśmy dofinansowanie do realizacji projektu w systemie zaopatrzenia w wodę. Projekt ten obejmuje sześć zadań, to jeżeli chodzi o zakres rzeczowy. Wartość projektu ogółem podatkiem V A T to jest bez mała milion czterysta tysięcy, z tego koszty kwalifikowane, czyli bez podatku V A T to jest milion sto trzydzieści tysięcy. Dofinansowanie tego projektu to siedemdziesiąt procent środki unijne przez Urząd Marszałkowski w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego. trzydzieści procent są to środki własne spółki, ale tutaj dzięki pomocy pana prezydenta, pana przewodniczącego i Rady Miasta spółka dysponuje tymi środkami jako wkład własny i pozwala to nam realizować taki projekt. Projekt będzie realizowany w okresie miesiące sierpień do listopada włącznie. Rozliczenie końcowe przejdzie już jakby w rok przyszły, ale faza realizacji wykonawstwa w tym roku. Zakres rzeczowy, proszę Państwa, tego projektu w systemie zaopatrzenia wody obejmuje sześć zadań. To są różne zadania potrzebne w ramach funkcjonowania naszego systemu i jego rozbudowy. Mówimy cały czas o systemie zaopatrzenia miasta w wodę. Pierwsze zadanie dotyczy budowy wodociągu w rejonie Jeziora Tarnobrzeskiego. Dotyczy tutaj uzbrojenia tego terenu, obszarów wokół jeziora, ale również stworzenie realnych możliwości zasilania kopalni Machów, systemu wody, nasz, y, miejskiego systemu dostawy wody. Jest to bardzo istotne, bo pozyskujemy przez to też odbiorców jakby z marszu po wykonaniu inwestycji. Drugie zadanie, proszę Państwa, to jest realizacja y, remontu metodą bezwykopową magistrali wodociągowej czterysta milimetrów w rejonie ulic, ulicy Kopernika i Kurasia, a także ulicy Gazowej i również w sąsiedztwie funkcjonującej spółki w tym obszarze zabudowy spółki Sinko, jak również zakładów gazowniczych. Jest to bez mała pięćset metrów magistrali wodociągowej. Zadanie bardzo poważne, strategiczne w dostawie miasta. Tak jak już powiedziałem, technologia ta łatwiejsza, bez względu na jakby najkrótsze przerwy w dostawie wody i taka jest przyjęta technologia i Praktycznie tylko lokalnie będą wykopy, które pozwolą w poszczególnych węzłach łączyć nowe odcinki. Kolejne zadanie to jest zadanie w infrastruktury ujmowania wody, czyli ujęć wody i jeszcze na stacji uzdatniania wody. Tutaj wspomnę, że dwa zadania dotyczą przejść wodociągów wody surowej. To jest ujęcie Studzieniec dwa, to są przejścia naszych wodociągów, tutaj wody surowej w rejonie, przejście w rejonie mm, budynku energetycznego zlokalizowanego przy drodze relacji Stale przez Budy Stalowskie, Alfredówka do Nowej Dęby. Tutaj chcemy wykonać nowe odcinki odcinków wody surowej, tych magistral wody surowej, właśnie przejścia przez rzekę Dąbrówkę i tą, tę drogę lokalną wymienioną. To jest jedno zadanie i tutaj kolejne zadanie, to jest czwarte, to jest też przejście również przez tą rzekę Dąbrówkę i, i drogę lokalną wymienioną wodociągu gospodarczego, wodociągu wody pitnej, który zasila miejscowość Bukie, tą zabudowę w tej miejscowości. Kolejne zadanie, piąte, to jest zadanie dotyczące komory osadników poziomych. Proszę Państwa, tutaj to jest szczegóły są, ale chcemy dokonać wymiany armatury pięciu zasów odcinających średnicy pięćset milimetrów w komorze osadników poziomych. Jest to zadanie, które jest bieżące, strategiczne, ma swoje znaczenie i to zadanie chcemy do-, zrealizować. Modernizacja tejże komory. Ostatnie zadanie, proszę Państwa, szóste, to dotyczy systemu opomiarowania odbiorców. Tak jak informowaliśmy opinię publiczną wcześniej, spółka nasza podejmuje działania związane z nowym systemem opomiarowania odbiorców. Tutaj mówimy o zdalnym odczycie, czyli wodomierzy nowej generacji, łącząc tutaj nowe funkcje, czyli możliwość zdalnego odczytu poprzez system radiowy. W tym projekcie jedno z tych zadań to jest właśnie zmiana opomiarowania w ten nowoczesny system całego osiedla przy Wiśle. Tutaj i to zadanie jest planowane, to jest bez mała trzysta odbiorców. W chwili obecnej, proszę Państwa, trwa postępowanie na wybór dwóch wykonawców. Oddzielnie chcemy wybrać wykonawcę na opomiarowanie i na te pięć pozostałych zadań jednego wykonawcę. osiemnastego lipca, tak jak powiedziałem, jest uruchomione, czyli postępowanie na wybór wykonawcy, przetarg nieograniczony. Uważamy, że pod koniec sierpnia zostanie wybrany wykonawca i praktycznie końcowe dni sierpnia, czyli miesiąc wrzesień do końca listopada, ten zakres rzeczowy powinien być wykonany.
Proszę Państwa, chciałbym też poinformować o drugim zadaniu, które jest istotne również. Zadanie ważne to jest realizacja uzbrojenia w niezbędnej sieci wodociągowo-kanalizacyjnej, taki podsystem dla potrzeb inwestycji mieszkaniowych. Tu Pan Prezydent wspomina w konferencji dzisiejszej o budowie inwestycji mieszkaniowej przez Tarnobrzeskie Spółkę Tarnobrzeskie Budownictwa Społecznego w osiedlu Ocice. Tutaj nasze przedsiębiorstwo zabezpiecza realizację uzbrojenia w naszej branży, czyli w branży gospodarki wodno-ściekowej i w miesiącach sierpień, wrzesień ta realizacja będzie miała miejsce. Dziękuję za uwagę.